No i chłop zabija, bo ma cheaty po prostu, no. Nagrywam, żeby było coś. Żeby było... O! Tu nawet jest niewidzialny. No nie, no i jeszcze jest koło mnie, no fajnie. Chodź, cheaterze głupi. No co jest? Nie mogę w niego strzelić nawet. Dostał? Jakoś? No? No, nie wiem, gdzie on jest, bo chłop ma cheaty, no super. No dostał przed chwilą 100. Są na szczęście niki tutaj pokazane. Nick jego widać, tylko go po prostu nie widać. Bo on jest po prostu niewidzialny, no. No i wlatuje, no i nie mogę, no i strzeliłem w niego, w jego nick i nie trafiłem, oczywiście. No wiem, ja strzeliłem jeszcze troszeczkę niżej. Jezu, jeszcze ten chłop do mnie nawala. Super. Chodź tu, gnomo. Leżysz. A ty co, cheaterze głupi? No i dobra, ja go nie trafię w życiu. Ale dostał heada niewidzialny, głupi! Łatwo, zabiłem go. Chłop jeszcze anonimowy nick se włączył, ale nie wie, że tutaj widać. Więc trochę śmieszny on jest. O, widzialny nagle! Wyłączyłeś sobie cheaty.